Witam w kolejnym filmie. Jest godzina trzecia w nocy, tak. Bardzo, bardzo ciemne niebo, ale dobrze widać gwiazdy. I co mnie zaskoczyło, ciekawa pełnia księżyca. Księżyc jest w takiej fazie bardzo cienkiego rogalika. Teraz to właśnie źle kamera pokazuje. Źle kamera pokazuje, jest to prześwietlone. Ale w rzeczywistości jest bardziej cienki niż tutaj kamera mi pokazuje. Nie wiem, czy to mi się w oczach klei, czy on się dubluje. Jakoś tak zimno dzisiaj nawet. Próbuję to jakoś lepiej nagrać. Tak. O, teraz mi się wydaje, że trochę się wyostrzył. Widać zarys budynku, kawałek dachu i ta faza takiego rogalika. No, ciekawie to wygląda. Myślę, że fajne byłyby detale w teleskopie, ale teleskop akurat wyniosłem na strych. Trochę, kurde, powiem szczerze, no, oglądałem film i zasnąłem. I przebudziłem się i tak wyszłem na dwór. No, strasznie zimno. Zimno na dworze się strasznie zrobiło. Ale... O kurwa. Co to tak zapierdala po niebie? Widzicie to, jak to leci? Ale jakie to duże. Patrzcie, co się dzieje. Ale zasuwa. Szybciej od samolotu. Nie wiem, czy widać to, jak to się rusza, ale... O, widzicie teraz, jak mija gwiazdę? To nie jest samolot, ponieważ to nie jest samolot, dlatego że... Ale zapiernicza. Ja teraz na zoomie to jadę.
Nawet nie miga, tak? Ale zapieprza. Ciężko jest to tak utrzymać, tak? Może satelita, może co? O, już teraz się robi mniejsze, już tak jakby dalej. Powiem szczerze, że teraz fajnie by się to ten księżyc obserwowało, dlatego że właśnie w takiej fazie on jest stosunkowo ciemny, nie świeci zbytnio jasno, tak? Nie świeci zbytnio jasno, tylko właśnie taki jest przyciemniony i teraz byłoby sporo kraterów widać. No, sporo byłoby widać. Cholera, nie mam tego swego teleskopu, ale gdzieś mam tutaj lunetę z AliExpress SVBONY. To jest luneta taka dosyć tania, ale niezłe ma powiększenie. Może jeszcze bym ją wziął, zobaczył, jakby było widać. Okej, mniej więcej tak to wygląda. To jest taka luneta SVBONY z regulacją. Jestem teraz właśnie z wyjściem, tu jest wyjście na ogród, tak? I pomyślałem, że może spróbuję tą lunetą ustawić na księżyc, może uda się coś pokazać, jak w ogóle widać w tej fazie, tak? Ona ma dosyć dobre powiększenie, a nie kosztuje dużo, tak? Bo to jest luneta za 200 zł. No zobaczymy, co wyjdzie, tak? Jak się uda. Spróbuję. Cholera, ciężko, strasznie ciężko. Strasznie ciężko jest to ustawić, żeby to się nagrało. Ale mniej więcej taki obraz. O, tak to wygląda. Ta faza przez tą lunetę. Zobaczcie, jaki rogalik. Widać kratery.
Spróbuję to wyostrzyć. To jest przez tą lunetę SVBONY. Luneta za 200 zł. AliExpress. Patrzcie, ale kratery widać. Cholera jasna. Zobaczcie, jaki ostry. Masakra. Bardzo ciężko mi jest to pokazać. Aberrację widać chromatyczną, ale to żółte, ta żółta linia niebieska to chromatyczna, a żółta. O, masakra. Moment, próbuję to wyostrzyć. Tak jest ostro. Tu jeszcze jest kilka rodzajów powiększenia. Jak się kręci okularem, to można tu powiększyć. Ciekawa faza, nie? Tak jak wam wspominałem, bardzo cienki rogalik i sporo kraterów widać. O, może zmniejszę zaraz. Masakra. Spróbuję to wyostrzyć bardziej, ale nie jest to proste. O, ucieka mi ten księżyc. Ciężko go pokazać. Naprawdę już tutaj długo siedzę. Zaraz, zaraz. Zobaczcie. O. Taka jest jego faza, tak? Bardzo taki ostry rogal. Spróbuję jeszcze powiększyć. A masakra, co mi przyszło do głowy? A przebudziłem się, bo zasnąłem oglądając film i tego właśnie jak zobaczyłem ten księżyc, to mnie tak urzekło to, tak, bo teraz o tej porze ciekawa faza, tak? Ale masakrycznie to ciężko ustawić. Zaraz.
Nieźle, nie? Tu zobaczcie, jaki krater na górze. Jak widać ten krater fajnie. Taki szeroki. Ale cholera, żeby jeszcze się to tak nie trzęsło. Spróbuję trochę zmniejszyć zoom. Strasznie ciężko jest nawigować tutaj na tym powiększeniu. Okej. Ale się uparłem na ten księżyc. Próbuję jakoś tak najlepiej to wyostrzyć, ale mówię, tania luneta niestabilna. O, ale i tak mi się wydaje, że jak na warunki to nieźle. Zobaczcie na samej górze ten krater. Ładnie, wokół niego widać takie mniejsze kratery. Tutaj na szczycie, nie? Ale to się kurwa trzęsie. Moja ręka już mi do dupy wchodzi. Masakra, ile się trzeba namęczyć. Strasznie to kurwa niestabilne. Ale skubaniec, ale się uparłem na niego. Zobaczcie tu ten krater, jaki ostry. Musi się tak trzęść. A fuck. O, tu ładnie wyszło. No nieźle. Aberracja chromatyczna, ja pierdzielę, ale się ta linia jarzy. Taki niebieski. Kurde, weź się wyostrz. Zaraz, jak to ustawić, żeby... Może tu trochę pokrętłem. Nie, w drugą stronę. O, teraz, teraz, teraz. No już się nie da wyostrzyć bardziej, bo się kurwa zamazuje.
A mi się w ogóle oczy kleją. Masakra, bo ja już po prostu jestem wybudzony w nocy, tak? I to tak... No, zobaczyłem ten księżyc i że mi się, kurde, w ogóle chciało, wiecie, kombinować z tą lunetą, żeby zobaczyć go przez tą lunetkę. Bo kupiłem to gówno i to leży. A mówię, tania luneta, ale ona ma niezłe powiększenie ma, bo ładnie te kratery widać. Tylko że wszystko, jeśli chodzi o stabilizację, to jest dupa, bo ten statyw jest do dupy. Gdyby to się nie udało tak pokazać, żeby nie trząść, jakoś zablokować to porządnie, to by było dobrze nawet. Ale on mi już zaczyna uciekać za budynek. A, myślałem, że coś więcej się pokaże. Ach, cholera jasna, uciekł mi. A nie jest tak prosto. Dobra, dobra, drodzy. Taki dziwny, spontaniczny film. Zobaczcie, w nocy tutaj. Już tutaj dach zaczyna powoli, krawędź dachu tutaj przeszkadzać, a luneta mi spieprza. Tak swoją drogą to jestem w ogródku, postawiłem ją. Tam zobaczcie, jaka łuna światła, nie? Tak jakby gdzieś tam słońce daleko gdzieś próbowało wschodzić. No, nieźle, nie? Na horyzoncie widać. Popatrzmy sobie jeszcze na gwiazdy, bo już, zobaczcie, niebo zmatowiało. Tam jest jakaś gwiazda. Znaczy to raczej będzie jakaś planeta, bo mocno ją widać. Gwiazdy to słabo widać, bo gwiazdy się nie chcą naświetlić. Ale tutaj zobaczcie, o. Widzicie, jak krawędź dachu się kończy, budynek. I tutaj z drugiej strony kolejny dom. No teraz jestem na takim trybie nocnym, żeby to jakoś wyłapać. Nawet nie wiem, w jakiej rozdzielczości to nagrywam, ale masakra, bardzo ciężko jest utrzymać. Patrzcie, tu mam tą lunetkę. Bardzo ciężko to jest w ogóle utrzymać. O, zobaczcie, tu kawałek tej lunety widać, tak, końcówkę. No ciężko, naprawdę ciężko utrzymać telefon tak, żeby to się nagrało. Jednak musiałbym wymyśleć do niej jakiś statyw lepszy, bo ręka strasznie nawala trzymając. Mimo że sobie to sparłem na dachu swojej wędzarni, to i tak jest lipa. Dobra, myślałem, że W ogóle dzisiaj taki, ja mówię, ja wstałem taki, kurde, jakby mnie ktoś w głowę kopnął, bo budzę się, godzina, kurde, 3 w nocy, nie? I nagle, kurde, księżyc w okno mi zagląda, nie? Dlatego się tak zerwałem, żeby to nagrać. <laughs> No ale po prostu sam idę, jakbym był, kurde, jakiś pijany, bo to oglądałem film i usnąłem, tak? <laughs> A tu księżyc się patrzy w okno. Dobra, tak chciałem pokazać, że no, o, widzicie, jak to wychodzi w nocy. Także tyle. Dzięki za uwagę i sorry za ten dziwny materiał, ale no, sam byłem ciekawy. No fajnie, że się nagrało to na niebie, co tam poleciało. Nie wiem, czy to jakaś satelita, czy co to tam. O, teraz widać samolot, jak miga. Jakiś samolot jeszcze leci. Dobra. Dobra, kończę.